Radio Szczecin.
Zawsze w poniedziałek na antenie Radia Szczecin magazyn komputerowy Trącić Myszką.
Laureat konkursów Popularyzator Nauki i Europejskiego Roku Kreatywności i Innowacji.
Radio Szczecin.
Projekt pod patronatem Ministerstwa Edukacji Narodowej.
Radio Szczecin.
w w w kropka myszka kropka org.
Magazyn Trącić Myszką.
Przypominam, że w studiu goszczę pana Piotra Pietrzaka z I B M Polska i pana Tomasza Lama z warset kropka p l. Na czacie jest bardzo dużo odpowiedzi, ale tutaj troszeczkę pan Piotr przyznał się, że troszeczkę to się pokręciło, bo za dużo było tych możliwości, prawda, podawania.
Tak.
I wszyscy ci, którzy biorą udział w czacie, to będą zmuszeni poczekać do końca naszego czatu, ponieważ pan Piotr musi pracowicie na patyczkach albo na liczydłach przeliczyć te wszystkie płyty, na bajty, na inne rzeczy, żeby móc wyłonić zwycięzcę, ale będą następne konkursy, więc proszę zostać. I niestety smutna wiadomość, bo dzisiaj jesteśmy troszeczkę krócej, ponieważ kampania wyborcza ma to do siebie, że jako radio publiczne jesteśmy zobowiązani emitować programy wyborcze, więc nie będziemy do końca audycji tak jak zwykle, tylko troszeczkę wcześniej skończymy.
W pełni, tak.
I może jeszcze jeden wątek. Panie Tomku, czy pan chce coś uzupełnić?
Ja się, ja się tak właśnie, ja się, ja się troszeczkę pośmiałem, bo tutaj Majdex na, na czacie po, mówił o używaniu światłowodu do suszenia prania. No rozumiem, że w formie sznurka.
Bardzo dobre rozwiązanie.
Bardzo.
Każdy, każdy sposób jest dobry, jeżeli jest tylko skuteczny.
Tak jest.
Na czacie również M L Y, taki jest nick internauty, napisał, czy słyszeliście o tym, że pamięć ma być zaszyta w układzie? Chip będzie miał pamięć w sobie tak zwaną spinowo-magnetyczną i trwają prace w Polsce właśnie nad tego typu rozwiązaniami. I może za dwadzieścia lat układy będą pamiętały, co zrobiły, a wyniki przekażą na zewnątrz tylko w razie potrzeby. Mają to być tysiąc razy szybsze od na... Dalej nie skończył, od napędów chyba, prawda?
Jakiś napędów, tak. Pewnie, pewnie S S D.
Panie Piotrze, to tak tytułem zakończenia tego wątku o pamięciach, o w ogóle rozwiązaniach holograficznych, to co pan myśli o takich futurystycznych?
Jeżeli to ma nam pomóc, to jestem za.
Aha, pan Piotr jest generalnie za. E, czyli w takim razie to też chyba jest jakaś ścieżka, jakaś droga, którą być może te rozwiązania podążą.
Jest bardzo dużo, tak naprawdę różne firmy w swoich laboratoriach rozwojowo-badawczych, jak również uczelnie wyższe, techniczne, prowadzą pracę nad różnymi formami zapisu, zapisu danych. To jest taki troszeczkę wyścig zarówno z czasem, ale również, również z oczekiwaniami, z oczekiwaniami rynku, więc dosyć no, trudno jest powiedzieć autorytarnie, Które, który, które docelowo rozwiązanie zawładnie tym rynkiem albo które będzie przyszłościowe. To się bardzo szybko zmienia, podobnie szybko w chwili obecnej jak technologie procesorowe. Ciężko powiedzieć.
Czyli tak na dobrą sprawę trudno teraz.
Być może niedługo w ogóle nie będziemy się zastanawiali, czy będziemy posiadali ten dysk twardy w domu, czy nie. Będzie to dla nas bez znaczenia, ponieważ będzie w chmurze.
Będzie w chmurze.
I będziemy dostępować swoich danych, które są w chmurze. Będziemy wykorzystywać aplikacje działające w chmurze, dzięki czemu z każdego miejsca, w którym się na świecie znajdziemy, będziemy mogli osiągnąć swój komputer ze swoimi aplikacjami, ze swoimi grami, ze swoimi filmami, ze swoimi zdjęciami. Niekoniecznie będziemy przykuci do, do, do danego miejsca.
Ale to już pomału zaczęło być rzeczywistością. Pojawiły się firmy, tudzież e, usługi pojawiły się, które pozwalają nam e, zostawiać swoje dane, swoje pliki, swoje katalogi e, na wirtualnym dysku gdzieś w internecie i z dowolnego miejsca na kuli ziemskiej sobie to sczytać, czy też skorzystać z tego, podłączyć. Aplikacja, która powiedzmy, którą widziałem, pozwala zrobić tak, że ja widzę ten dysk wirtualny na jakimś tam serwerze jako mój własny dysk. Faktem jest, że jest to ograniczone przepustowością tego internetu, ale, ale to działa, tak? Już.
I coraz więcej osób używa tego jako medium do backupu najważniejszych danych.
A czy panowie zauważyli, jak czatujący to skomentowali? Znowu chmury nad nami. <laughs> W takim razie, panie Piotrze, to ja poproszę o kolejne pytanie dla czatujących. Pan Piotr jeszcze myśli, jeszcze myśli nad tym pytaniem. To obiecaliśmy sobie powiedzieć też coś na temat rozwiązań, które nie tylko służą do domu.
A właśnie, może jeszcze rozwiążmy konkurs ten telefoniczny, ponieważ któryś z naszych sympatycznych czatujących zalogował się z nikiem, który był rozwiązaniem naszej telefonicznej zagadki.
Dla telefonu.
Odpowiedź o pytanie dotyczyło o interfejs, interfejs InfiniBand i trzy osoby, pan Cezary, pan Artur i pan Mieczysław, są laureatami tego, tego pytania, tego konkursu.
Ja może wspomnę, dlaczego ta, ta technologia InfiniBandowa jest w pewien sposób fascynująca. Dlatego, że opóźnienia, które występują przy technologii InfiniBandowej, są minimalne, dzięki czemu ta technologia umożliwia prowadzenie takich dosyć ciekawych projektów jak V S M P, który umożliwia nam zbudowanie jednego dużego komputera poprzez połączenie wielu małych w jedną dużą maszynę, która nie jest klastrem, a jest jednym integralnym, dużym komputerem. I tylko właśnie technologia InfiniBand to zapewnia.
To wyjaśnienie, które przedstawił pan Piotr Pietrzak z I B M. Twardy dysk na czacie napisał, po prostu będziemy bujać ciągle w obłokach. To taka propos tej poprzedniej naszej rozmowy.
A tutaj ciekawostka a propos chmur. Nie wiem, czy, czy, czy Państwo wie, wiedzą, taka ciekawostka parę lat temu był dosyć, dosyć znany i taki chwalony, przynajmniej przez osoby, które lubią filmy typu science fiction, film o nazwie Raport Mniejszości. I co się okazuje? Okazuje się, że część efektów specjalnych, która tam była zastosowana, wcale nie była wytworem komputera, co więcej, nie była efektem specjalnym, tylko już prototypem pewnych technologii. Jak widzieliśmy głównego bohatera nawigującego po ekranie komputera,
Czy to ma być zagadka czasem, tak?
może możemy to uznać za zagadkę.
Aha, to w takim razie pan Piotr nie kończy, tylko na co, jakie pytanie mają odpowiedź?
Które z technologii, takich dosyć widowiskowych z filmu Raport Mniejszości, w chwili obecnej są już szeroko stosowane i również dostępne nawet w domu.